Cześć, witam wszystkich serdecznie. Niedługo zaczyna się dla niektórych bardzo wyczekiwany moment, mianowicie trocie i pstrągi. Tak, już od stycznia będziemy mogli w końcu zacząć się uganiać nad naszymi polskimi rzekami, choć wiadomo, że nie wszędzie pstrągi można łowić od stycznia. Ale dla tych, którzy już będą mogli już teraz łowić, króciutka prezentacja niezbędnych rzeczy potrzebnych właśnie do pieszych wędrówek nad naszymi polskimi pięknymi rzekami. Zacznę może od podbieraków. Dodam jeszcze tylko, że te podbieraki możecie stosować i przy połowie pstrąga, i przy połowie troci, chociaż wiadomo, do troci przydadzą się odrobinkę większe, które też mamy w ofercie i do których też odeślę Was wszystkich w linku, który znajdziecie w komentarzu. Zobaczcie, kilka płytkich, fajnych podbieraczków od Mikado. Niezbędnym, uważam, niezbędną rzeczą jest też bardzo mocny klips od Mikado, który montujecie oczywiście sobie na plecach, czy to kamizelki, czy to kurtki, czy to właśnie plecaków, których też później pokażę. Bardzo mocne, bardzo solidne wykonanie z Mikado, jeszcze mocniejszy, tutaj mamy taki od Rapali, który utrzyma już naprawdę duże, duże podbieraki. Tak jak wspomniałem, płytkie podbieraki, gdzie macie łatwy dostęp do rzeki, troszeczkę dłuższe, to są już takie typowo troutowe również, ale z powodzeniem możecie je stosować właśnie na naszych polskich rzekach, gdzie jest troszeczkę trudniejszy dostęp, jakaś skarpa, tak? To samo macie tutaj. Bardzo, bardzo chwalę ten podbierak, ponieważ bardzo mi się przydał przy kleniowaniu. Zobaczcie, dość długi, także spokojnie 2-2,5 metra możecie sięgnąć po rybę. Ten podbierak już śmiało możecie zastosować również przy trociach. Tych podbieraków jest naprawdę mnóstwo. Będę odsyłał Was w podane niżej linki, także śmiało zaglądajcie sobie. Zobaczcie, ten jest pływający, możecie go również zastosować, to jest od Savage'a, możecie go również zastosować na morską troć. Tutaj jest taki fajny, leciutki od Rapalki. Mega, mega. O, już tutaj zobaczcie, pyk, cyk. Bardzo fajny. Oczywiście wszystkie podbieraki z naszej oferty są już z gumowaną siatką, także bezpiecznie będziecie mogli wyholować tą rybę i następnie ją uwolnić, jeśli chcecie uwalniać ryby. Kolejną rzeczą Są torby i plecaki właśnie dedykowane czy to pod street fishing, czy też właśnie wspomniane piesze wędrówki. Zobaczcie, bardzo fajna propozycja od Prorexa, bardzo ciekawa bym powiedział nawet, bo jest tutaj też taka gąbka, której możecie sobie po prostu powpinać dziesiątki przynęt pstrągowych, czy też trociowych. W środku znajduje się jeszcze pudełko, <clears throat> już Wam pokazuję, na jakieś dokumenty, na jakieś akcesoria, co tylko Wam się podoba. Tutaj również możecie umieścić telefon czy klucze. Naprawdę mega solidna, solidna propozycja. Oczywiście to przekładacie sobie przez ramię w ten sposób i gotowe do użycia. Ok, nie odpadło mi? O, odpadło mi. Już muszę sobie przypiąć z powrotem mój mikrofon, żebyście mnie lepiej słyszeli. Tych propozycji również jest sporo. Zobaczcie, tutaj taka torba na ramię od Westina, dwa pudełka, jedno większe, drugie mniejsze. To się nazywa chest pack? Chest pack, tak? Bardzo fajna taka plecako kamizelka, przekładacie przez głowę. Tutaj możecie jakiś prowiant wrzucić, kilka pudełek, kilka jakichś niezbędnych akcesorii. Bardzo fajna, w rozsądnych bardzo pieniądzach propozycja do pieszych wędrówek. Ja natomiast stosuję taki plecak, ponieważ ja często noszę jakieś kamerki, jakieś baterie, także ja już prezentowałem go kilkukrotnie, natomiast to jest bardzo fajna propozycja właśnie. Tutaj możecie powkładać jakiś również prowiant. Możecie tą komorę sobie odpiąć całkiem i wówczas będą wchodziły Wam większe pudełka. Natomiast tych pudełek w tym plecaku jest 4. Odpinacie i możecie wyciągać pudełeczka. Bardzo, bardzo, bardzo lubię ten plecak. Niewielki, kompaktowy, bardzo wygodny, bardzo fajnie tutaj jest wyścielony taką gąbką, nie męczy pleców. Naprawdę solidna, solidna propozycja. Dla osób, które nie lubią mieć bagaży bądź na jakieś krótkie, szybkie wypadziki, fajną alternatywą jest również taki oto portfel. Wkładacie tutaj sobie ulubione wasze przynęty. Jeśli macie blisko rzekę, wyskakujecie na godzinkę, dwie, na swoje tajne miejscówki i również możecie tylko z jednym portfelem obławiać wszystkie swoje ulubione miejsca, tak jak wspomniałem. Następną bardzo ważną według nas wyposażeniem każdego wędkarza powinny być okulary. Czy to te najdroższe, czy to te z tańszych, ważne, żeby były, tak?
Na chłodniej, na, przepraszam, na bardziej pochmurne dni proponujemy szkła takie pomarańczowe, to ambery są. Wówczas fajnie Wam rozświetla wodę. Na ciemniejsze dni, na bardziej pochmurne, na pochmurne dni ambery, na słoneczne dni ciemne okulary, ciemne szkła. Wówczas spełnia swoją funkcję. Czyli jeszcze raz, pochmurno zakładacie rozjaśniające, czyli jakieś szkła żółte, amberki, wtedy bardzo fajnie wszystko widzicie. W wodzie to jest bardzo ważne, bo często dzięki okularom możecie ominąć też zaczepy, które w normalnych okolicznościach nie zauważycie ich, czyli bez okularów. Także na pewno polecamy. Czy to właśnie okularki od Rapali, czy to okulary od Gamakatsu, czy już z najwyższej półki okulary od Wiley. Czy ja już wszystko pokazałem tak na szybko? Oczywiście niezbędnym jeszcze wyposażeniu przy wędrówkach są akcesoria, bo zawsze trzeba to kółeczko jakieś wymienić, czasami trzeba nagiąć kółko przy sterze, żeby wobler pracował wzdłuż burty, ale to pewnie wiecie, jakieś ostre nożyczki, także to jest coś bardzo, bardzo ważnego i bardzo potrzebnego. Natomiast powiedziałem tylko o takich rzeczach niezbędnych, natomiast najważniejszą rzeczą oczywiście jest wędka, ale to będzie już w innym materiale. Opowiemy Wam o wędkach pstrągowych, opowiemy Wam również o wędkach trociowych. Także dzięki serdeczne, zapraszamy Was na kolejne materiały. Trzymajcie się, piąteczka, cześć.